Cześć, tu Strefa Kibica, Przemek Sierakowski, za kamerą Rafał Kuliga. Wyszliśmy na dwór, bo yy, chcemy sprawdzić, czy Polska jest krajem ludzi pasjonujących się sportem. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy Polacy są kibicami piłki nożnej. Zobaczcie sami, jak to wyglądało.
E, Zrobimy taki mały quiz sportowy. Zacznijmy od łatwego pytania. Czy wie pan, co to jest spalony?
No, wiem.
A wytłumaczyłby pan?
Tak, wytłumaczę wam.
To poprosimy.
No to jak... E... Kurwa, nie wiem. Znaczy wie, na, wiem, ale to jest bardzo trudno wytłumaczyć.
Pytanie koledze obok.
Nie, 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 ja, ja wytłumaczę. To jest jak e, podanie od kogoś, ta, od zawodnika. E... Robert, dajesz.
Czy to jak jest jak ten? Jak napastnik wyjdzie za linię ostatniego obrony i dostanie podanie, to jest spalony.
Czy wiesz na przykład, co to jest spalony w piłce nożnej?
Spalony w piłce. Wiedziałam, tłumaczyłeś mi to.
W momencie podania napastnik jest przed bramkarzem, nie ma przed nim już obrońcy przeciwnej drużyny.
Nie, nie, nie będę się kompromitować.
Jeżeli piłka zostanie podana za obrońców.
Spalony. No jeżeli w trakcie podania napastnik jest przed obrońcami bliżej bramkarza.
A to, że jak nie masz, jak jest bramkarz, nie ma gracza broniącego i ktoś poda na tym polu.
Pewne przewinienie, kiedy obaj, kiedy piłka jest, obrońca jest przed, napastnik jest przed ostatnim obrońcą i jest podanie i w momencie tego podania jest przed obrońcą.
Dobra, a koleżanka chce coś dodać, czy nie?
Nie, ja się z nim zgadzam.
No to jest spalony zawodnik, piłka pierwszy wybiega przed, przed piłką.
Mhm, dobra.
No nie, no spalony to jest kotlet.
Dobra, widzimy, tu mamy dobrego zawodnika, więc może trudniejsze pytania. E, co to jest tiki-taka?
Tiki-taka jest to sposób gry drużyny Barcelony albo hi- reprezentacji Hiszpanii.
Na czym on polega?
No na wymianie dużej ilości podań i no, szybkim przemieszczaniu się z jednej pozycji na drugą. Nie umiem tak, więc dokładnie nie.
Dobrze jest, nie musisz się stresować.
Co to jest?
Co to jest, wiesz? Co to jest tiki-taka?
Jakie dwie piłeczki na sznurku.
Tiki-taka.
To podania Barcelony. To jak Barcelona sobie podaje, to to jest właśnie tiki-taka. Tak.
To na czym to polega? Dokładnie.
No, że podają sobie piłkę między zawodnikami tak ciągle.
Czym nazywamy tiki-takę? Co to jest tiki-taka?
Nie wiem.
Nie wie pan. To ja podpowiem, że to styl grania Hiszpanii takimi krótkimi podaniami. Eee...
Bardzo nudny styl zresztą.
Ba- bardzo nudny styl?
No oczywiście.
Kto został w tym sezonie mistrzem Polski w piłce nożnej?
Legia Warszawa.
E, czy wiesz, kto jest mistrzem Polski w tym roku e, w piłce nożnej?
Lewandowski?
Mi się wydaje, że...
No, że Legia.
Legia.
No, bardzo ładnie.
Pogoń i Legia tylko.
Yy, Legia Warszawa.
Kto jest mistrzem świata albo mistrzem Europy w, w aktualnym, w piłce nożnej?
Y, może Cristiano Ronaldo.
Dobra.
Diego Forlan.
Kto jeszcze?
Albo Diego Forlan ostatnio.
Kto jest aktualnym mistrzem świata i mistrzem Europy w piłce nożnej?
Hiszpania.
No Messi.
Hiszpania. Hiszpania. Hiszpania, tak.
Eee, Hiszpania.
Co to jest FIFA, UEFA i P Z P N?
P Z P N to Polski Związek Piłki Nożnej. E, UEFA. Tyle mnie <laughs> może wiesz.
Skróty nie potrafię rozszyfrować niestety. No to, no to są takie po prostu organizacje sportowe, które organizują igrzyska, znaczy mistrzostwa i tak dalej.
A czym się różni FIFA od UEFA? Bo to obie, bo są obie organizacjami sportowymi.
Niestety nie potrafię odpowiedzieć.
No FIFA to, to jest międzynarodowa organizacja piłkarska, UEFA europejska, no a P Z P N to Polski Związek Piłki Nożnej.
To teraz koleżankę znowu poprosimy, co to jest FIFA, UEFA i P Z P N?
Okej, no to P Z P N to jest Polski Związek Piłki, a FIFA to jest czekaj, Międzynarodowy Związek, a UEFA to europejski.
Brawo.
Zaczynamy od tego, że jesteśmy mocno zaskoczeni tym wszystkim, ponieważ mieliśmy wrażenie, że wiedza Polaków o sporcie jest mocno kanapowa, typu patała chcieć i on nic nie potrafi, a tu się okazuje, że jest zupełnie inaczej.
Tylko też trzeba zauważyć, że pytaliśmy ludzi o bardzo podstawowe rzeczy, więc yy, pytanie typu czym jest spalony albo co to jest strzał z woleja, to też nie jest y, jakoś mocno eksperckie pytanie, ale yy, no, myśleliśmy, że będzie i tak gorzej z odpowiedziami na te pytania, a więc jesteśmy pozytywnie zaskoczeni.
Mhm, teraz możecie zobaczyć sobie, jak wygląda Szczecin, a my dziękujemy wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Był tutaj Przemek Sierakowski, który był jednym z ankieterów.
Tak jest, i był Rafał Kuliga, który był jednym z operatorów.
Również zapraszamy was do tego, żebyście klikali to, co w opisie, czyli fanpage i Twittery. Łapkujcie w górę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Następne pytanie. Jak to jest strzelić szczupakiem?
No to... to...
Z główki, tak?
Tak.